Dzisiaj gramy w Lego Fortnite. I no i włączamy. O, i chciałbym. Albo nie. Będziemy grali Battle Royale. Ok? Dobra. To włączamy. I dzisiaj to wygram. Ale już dzisiaj dwa odcinki zrobiłem. Więc to wygram. Nie. O! Jest nowy rozdział. Już to na trzech odcinkach mówiłem. Na trzech. To było dzisiaj. Dzisiaj na trzech. Dzisiaj. Dzisiejszych. Zakładam sobie oksykoksy i lecę. Okskoks. Okskoks. No, no, no. Dy, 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 dy. Dobra. Okskoks. Okskoks. Dy, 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 dy. La, la, la. Ej, dobra. Robimy to. Ej! Czemu ja mam Bambi? Dobra. Essa, mój jeżowiec jest najlepszy. On jest najlepszy. Bum. Dobra, gdzie lecimy? Lecimy na... Nie, na Sherman. Tutaj. O, tu. Nie na razie ciebie statuetko Zeusa, nie ser. La, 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 la. Ta, la, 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 la. Ta, la, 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 la. Ta, la, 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 la. O, możemy takie coś, tylko że mniejsze. Nie. No nie takie coś. To są ci żołnierze jego. Jak oni już nie walczą. Zła strona? Czy tam była?
Ej, dobra. Lecimy. Słyszałem tam chłopa. I teraz też słyszę. O ty! Zabiłeś mi gościa? Ja ciebie za chwilę zabiję. I czemu nie wziąłeś broni? Bo zginiesz. Dobra, nie jest... Dobra, nie jest zerwana ta statuetka. Nie. O tak. To biorę. Coś jeszcze. Dobra, zrywam cię, ok? No jeszcze się trochę podejrzę. Coś. No. Dobra, dobra, dobra. Bo nie chcę ciebie zabijać tak szybko. No ej! Zabijaj się. No nie! Tak, zabijam go, a co? O nie! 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 Zginę, zginę! Zginąłem! Nie! My tak nie! Ała! Aha!
Dobra, teraz to wygramy. Dobra. Wygramy to, widzowie! Dan, dan, dan. Mam 1000. Nie wbijaj na mnie. Jak masz 3 0. No, tak. Chcę mieć kolego. Nie, mam. Nie. Czy jest jakiś chłop? Nie, tylko jakiś asain grzybek. Dobra, nie. Fortnite na... Wiecie, co ja chcę? Wiedzieć, gdzie jest ten bosik. Ja tutaj nie chcę patrzeć. Nie, nie! Ale ja chciałbym zabić tego gościa. Tylko że się go nie da, bo jak go się zabije, to się nie da go zabić. I to jest właśnie najgorsze. Ale jak masz normalnie wszystkie mityczne rzeczy, które mogą być w Fortnite, to możesz zabić. Możesz! Ale czemu mnie zabijają? Mam takie mega pytanko. Dyn, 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 dyn. Ej, dobra. Nie! Czemu oni mnie zabijają? A dziś jest 15? Chyba 15. Ej, dobra. Teraz to wygramy, obiecuję wam, widzowie. Czemu oni się... O, zaświaty. No właśnie. Wiedziałem, że to tu będzie. O, i chłop będzie w tym. Wiem. Wiem. Ale nigdy tu nie byłem. Wiem, ale nigdy tu nie byłem. Ale tu będzie na 100%. I tu też będzie się zrywało jakąś statuetkę? Ja się zarumienię. Tu też jakaś statuetka, tak? Gdzie? Nie.
Nie ma. Statuetka. Jak zawsze. Teraz też statuetka, wtedy też statuetka. Co to za statuetka? Jak ona wygląda? Ej, czemu? Dobra. Ty. Ty zdrajco. O ty, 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 o ty. Nie! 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 Do widzenia, widzowie, normalnie. Do widzenia!